Tak jak przy prowadzeniu powiedziałem, że tutaj w tym środowisku prawie wszystko wiadomo o mnie. Ja się zastanawiam, co bym mi powiedział jeszcze nowego, tego co nie wiadomo. Rok temu w okazji startowania na wybory samorządowe, wtedy robiliśmy taką ankietę, zresztą rozmawialiśmy o tym. Pytaliśmy Stargardzian, jakie priorytety w naszym mieście, jaki jest największy problem i jakie największe oczekiwania. Okazuje się, że ochrona zdrowia był problem, gdzie dziewięćdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt procent mieszkańców uważają, że to jest priorytet. I e, prosiliśmy, żeby ocenili, jaki stan według nich jest, jak widzą, i praktycznie ta sama, ten sam procent uważa, że źle funkcjonuje. Prawie dziewięćdziesiąt procent uważa, że system zdrowia źle funkcjonuje. Więc stąd między innymi ten temat uważamy, że jeden jest najważniejszy. I oczywiście tutaj dodaję tutaj ważny problem, powrót stomatologów do szkół. To jest tematem bardzo ważnym, który i lekarzy też.
Oczywiście, też tak samo. Ale i lekarzy.
Będziemy rozmawiać, nie ma innego wyjścia niż po prostu rozmawiać z mieszkańcami, bywać na spotkaniach, na różnych wydarzeniach i, i, i poprzez zaproponować nasz program, który mamy. I to muszę powiedzieć, że jest, to jest najlepszy program, który w tej chwili e, mogę, można zobaczyć w tym rynku.